Proszę w takim razie o zabranie głosu panią poseł Marię Małgorzatę Janyskę, klub Platforma Obywatelska.
Dziękuję bardzo, panie marszałku, Wysoki Sejmie. Zmiana na szczytach władzy nie powinna dotykać członków korpusu służby cywilnej. To jest zasada respektowana w ugruntowanej i uczciwej, a nie udawanej demokracji. W naszej obecnej rzeczywistości niestety mam wrażenie, że zasady demokratycznego państwa prawa zaczynają być przez rządzących udawane. Taki wniosek nasuwa się po krótkiej naszej praktyce parlamentarnej tej kadencji, ale także po analizie projektu, który tu omawiamy, dotyczącego zmian ustawy o służbie cywilnej z druku numer sto dziewiętnaście. Szanowni Państwo, poseł z klubu reprezentujący klub Prawa i Sprawiedliwości powiedział, że to jest niewielka nowela. Proszę Państwa, to nie jest niewielka nowela. To jest kolejna ustawa z pakietu, który ma dopełniać absolutyzm władzy. Tym razem jest to atak na służbę cywilną. Poseł Wójcik przedstawił po kolei argumenty, które do tego wniosku składają. Wysoki Sejmie, to jest kolejna ustawa, która prawdopodobnie jest wbrew zapisom Konstytucji. Artykuł sto pięćdziesiąt trzy Konstytucji mówi, że w celu zapewnienia zawodowego, rzetelnego, bezstronnego i politycznego neutra-, politycznie neutralnego wykonywania zadań państwa w urzędach administracji rządowej działa korpus służby cywilnej. I tak, proszę Państwa, po kolei. Czy można uznać, że zapewnia się zawodowe wykonywanie zadań, jeśli znosi się wobec wyższych stanowisk wymagania dotyczące stażu w administracji, w tym na stanowiskach kierowniczych, a więc także umiejętności kierowniczych, a więc także znajomości organizacji administracji i finansów publicznych? Czy można uznać, że jest to za-, zapewnia się zawodowość, jeśli znosi się konkurencyjny nabór, a wprowadza powołania? Powołania, z których, proszę Państwa, po dziewięćdziesiątym roku chcieliśmy wszyscy wychodzić, bo pamiętamy tą praktykę P R L u, zwłaszcza która zaczęła się w administracji samorządowej, jeśli chodzi o wychodzenie z tej praktyki. Pamiętamy powołania sekretarzy i skarbników, którzy, którzy de facto byli również funkcjami politycznymi. W efekcie, proszę Państwa, na stanowiskach wysokich służby cywilnej będzie można dzisiaj zatrudniać osoby podejmujące po raz pierwszy pracę w administracji. Dotąd w przepisach wobec osób, które podejmowały po raz pierwszy pracę, był wymóg odbywania służby przygotowawczej kończącej się egzaminem. Dla wyższych stanowisk to się oczywiście również znosi, bo po co? Po co mają być to przygotowane i wykwalifikowane osoby? Zatoczyliśmy koło, proszę Państwa, i wracamy do najważniejszego kryterium awansowania, jakie było w P R L u, w państwowych jednostkach za czasów P R L u. Mierny, bierny, ale wierny. Kolejna zasada z Konstytucji, rzetelność. Czy można tak nazwać zmiany proponowane przez wnioskodawców, jeśli rezygnuje się również z systemu ocen okresowych osób zajmujących wyższe stanowiska w służbie cywilnej i nie będzie dla nich indywidualnego programu rozwoju zawodowego, ale oczywiście dla pozostałych stanowisk, no i owszem. No i wreszcie to, o czym powiedział już poseł Wójcik, bezstronne i politycznie neutralne wykonywanie zadań państwa. Nie będę już powtarzała tego, że rezygnuje się z wymogu pięcioletniej przy, przynależności wcześniej do partii, który był zakazany, ale zadam pytanie, czy państwo uważacie, bo dzisiaj w momencie powołania państwo proponujecie, aby ktoś nie był członkiem partii. Czy uważacie państwo, że na przykład szef waszego klubu parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości wczoraj zrezygnował z przynależności partyjnej i od jutra czy od dzisiaj będzie szefem służby cywilnej? I czy, proszę państwa, ktoś z państwa poza Prawem i Sprawiedliwością zgodzi się ze mną, że to jest apolityczne? Oczywiście, proszę państwa, wiadomo, że nie będzie apolityczne, bo nie ma w ogóle takiej możliwości. Szanowni Państwo, Rada Służby Cywilnej. Organ, który też jest proponowany do zniesienia w projekcie nowelizacji ustawy o służbie cywilnej. Uważam, że to jest kolejne zamykanie ust opozycji parlamentarnej. Dlaczego? A dlatego, że na piętnastu członków Rady Służby Cywilnej prezes Rady Ministrów powołuje według obecnych przepisów na wniosek klubów parlamentarnych, wszystkich klubów parlamentarnych, siedmiu członków Rady, wyraźnie zaznaczone, reprezentujących wszystkie kluby parlamentarne spośród posłów, senatorów lub osób nie będących parlamentarzystami. Proszę państwa, rezygnacja z tego powoduje, że również tu opozycja nie będzie miała kontroli nad rzetelnością, uczciwością i apolitycznością sprawowania funkcji przez urzędników służby cywilnej, przez szefa służby cywilnej i zastępcy między innymi. Proszę państwa, brak również skutków finansowych w tym projekcie poselskim. Oczywiście dlatego to jest projekt poselski, żeby nie było konsultacji, żeby nie było oceny, żeby nie trzeba było przedstawiać skutków finansowych. Ale te skutki oczywiście będą, bo to będą tysiące ludzi, którym trzeba będzie w natychmiastowym trybie po trzydziestu dniach zapłacić odprawy. Czy dlatego, proszę państwa, między innymi zwiększaliście deficyt budżetowy na rok przyszły? To są pytania, na które my odpowiedź znamy, bo ona jest twierdząca, ale państwo na pewno na to tak nie odpowiecie.